Ponad stu trenerów Football Academy i Football Academy U K ukończyło lub znajduje się w trakcie kursu licencyjnego F A, czyli wprowadzonej z początkiem dwa tysiące osiemnastego roku inicjatywy szkoleniowej mającej na celu podniesienie poziomu edukacji trenerów dziecięcej piłki nożnej w naszym kraju przez największą sieć szkółek piłkarskich dla dzieci w Polsce i Europie.
System licencyjny trenerów Football Academy to przede wszystkim narzędzie wyposażające trenerów w wiedzę z zakresu prowadzenia treningu piłkarskiego dzieci zgodnego ze standardami Football Academy. To wykłady, to warsztaty, to dyskusja, a także treningi pokazowe. Ale oprócz samych wartości merytorycznych, to także świetna okazja do integracji, do wymiany poglądów, opinii, swoich doświadczeń trenerów, którzy na co dzień pracują w różnych lokalizacjach ośrodków Football Academy w Polsce, jak i za granicą.
Zgodnie z założeniem systemu licencyjnego F A, każdy ośrodek Football Academy został zobligowany do uzyskania licencji przez przynajmniej jednego ze swoich trenerów. Wiele oddziałów F A dba jednak o to, by kursy licencyjne ukończyła większa grupa ich szkoleniowców.
Cieszę się, że są takie projekty właśnie jak, jak ten, gdzie mogę przyjechać, mogę sam osobiście poprowadzić trening i wysłuchać później opinii innych, a przede wszystkim osób, które gdzieś uważam za mm, osoby, które są ode mnie, nazwę to po imieniu, lepsze, mają większe doświadczenie, tak jak Paweł, powiedzą mi, że robię to, to dobrze, robię to źle.
Uważam, że dobra inicjatywa ze strony Football Academy, ze strony centrali, w jaki sposób doszkalać trenerów i przekazać im misję i filozofię, jaką stara się prowadzić Football Academy w swoich, w swoich szkółkach.
Bardzo super, bardzo dużo, dużo, dużo nauki można było wyciągnąć.
Bardzo owocne zgrupowanie. Bardzo się cieszę, że, że mogłem w końcu odwiedzić i, i poznać wszystkich, wszystkich, całą rodzinę Football Academy. To najważniejsze. Poznałem, poznałem, jak pracują inne ośrodki, szczególnie te w Polsce. Intensywność zajęć, wykładów, e, dużo wiedzy do przyswojenia, ale dużo, tak jak mówię, potrzebnej wiedzy. I, i trzeba się szkolić, szkolić i, i wdrażać, wdrażać te elementy potem na, na swoich treningach.
Cieszę się, że na każdym spotkaniu jest grupa kilkudziesięciu szkoleniowców, którzy przede wszystkim chcą się dzielić swoją, swoją wiedzą i swoimi mniejszymi bądź większymi problemami.
Oceniam te spotkania jako bardzo wartościowe, bo ja też jako osoba, która no, już kilkanaście lat pracuje w tym zawodzie, też czasami dowiaduję się wielu ciekawych rzeczy.
Podczas odbywającego się dwa razy w roku tak zwanego zgrupowania licencyjnego Football Academy poruszane są takie zagadnienia jak nowa koncepcja szkolenia F A, kształtowanie sprawności fizycznej u zawodników czy komunikacja na linii trener-zawodnik. Ale to nie wszystko.
Te szkolenia stacjonarne to oczywiście jest tylko część całego systemu. System licencyjny trenerów Football Academy to również spotkania w, ramach webinariów, a także praca w postaci przygotowywania określonych materiałów szkoleniowych dla nas, które następnie możemy wykorzystywać w swoich ośrodkach.
System licencyjny Football Academy stanowi ważną część programu F A Quality, którego celem jest rozwój działania ośrodków oraz kompetencji ludzi tworzących największą sieć szkółek piłkarskich dla dzieci w Polsce i Europie. Najbliższe zgrupowanie licencyjne trenerów Football Academy już jesienią. Do zobaczenia!